Poprze wniosek komisji, poprze projekt zaproponowany, poprze projekt zaproponowany przez pana burmistrza. Dziękuję bardzo. Cztery za jednogłośnie, bo cztery głosowało i jesteśmy za tym. Liczymy, że komisja rewizyjna również będzie po naszej stronie.
Komisja rewizyjna została wywołana do tablicy. Proszę pana przewodniczącego o stanowisko w sprawie uchwały budżetowej.
Akurat Komisja Rewizyjna pozytywnie opiniuje projekt uchwały budżetowej.
I nie wnosi żadnych. Tak? Dobrze, to w takim razie przechodzimy do dyskusji. Tu kolega Urban wywołał dyskusję. Prosił kolega yy, Fiedosewicz o głos.
Ja bym chciał zwrócić uwagę, że jest to jedyna inwestycja, którą wykonujemy, której my nie wymyśliliśmy. Ona jest dofinansowana w znacznym stopniu, niemniej pół miliona pieniędzy jest naszych. Koszty utrzymania, tak jak już pan przewodniczący mówił w przyszłości, spadną na nas. Na pewno nie będzie to instytucja dochodowa. Mówienie o sprzedaży po ewentualnych pięciu latach, no to tak jakbyśmy już sobie sami zaprzeczali, że ta ekologia jest taka ważna i ta inwestycja jest taka strategiczna, jak coś to po pięciu latach możemy nawet sprzedać, to bym, to bym tego pod uwagę nie brał, bo te, te argumenty się po prostu wtedy nawzajem wykluczają. Gdyby to było dla nas takie ważne i podnosiło nasz prestiż, yy, nasz prestiż, yy, i miało takie wielkie znaczenie, z pewnością byśmy wymyślili to sami. Nie wierzę w to, że ktoś z kolegów, gdyby to nie zostało ta propozycja przywieziona, żeby miał takie przemyślenia i powiedział, że chodźcie, wybudujemy sobie taką ekomarinę, poszukamy dofinansowania. Czyli nam to zaproponowano, my to przyjęliśmy. W momencie, cztery czy pięć lat temu, gdy tą inwestycję nam zaproponowano, byliśmy w takim miejscu, że wszystkie inwestycje, większość inwestycji unijnych, my się do nich dopiero przy, przybieraliśmy. Sytuacja finansowa była bardzo dobra.